Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Tribal Games i witam was w kolejnym odcinku z Avatar Frontiers of Pandora. Słuchajcie, rozpoczynamy tutaj naszą przygodę. Dokładnie. No i słuchajcie, no i co więcej, yy, mamy gęstwina łucznika. Mamy pełno w naszej sakwie, więc więcej nie zmieścimy, ale tutaj wracając do naszego zadania, yy, mamy tutaj misję Pieśni Przodka. No i tą misję właśnie dzisiaj sobie rozpoczniemy. Spotkaj się z Taylorem i z innymi Sarentu na szczycie klifu, na północny zachód od pneumatycznej wieży wiertniczej Echo. No i tutaj zobaczymy sobie na mapę. Dobra, czyli musimy iść w tym kierunku, żeby do nich dotrzeć. Jak widać, no, teren był tak naprawdę skażony. Był skażony przez tą platformę wiertniczą, ale jak widać, jeśli chodzi o oprawę graficzną, to robi naprawdę, no słuchajcie, tego Navi tutaj nie postawiło. Nie, ale jeśli chodzi o całą oprawę, oprawę graficzną, zobaczcie, my tą platformę wiertniczą przed chwilą zdobyliśmy. To nie jest tak, my ją tutaj tak naprawdę przed chwilą zdobyliśmy, a tutaj już tak naprawdę dżungla zrobiła swoje. Wszystko zostało porośnięte roślinnością i to dosłownie w bardzo krótkim czasie. Chyba w tym kierunku tu musimy iść.
Are you close? Do you see the butterflies? At least, I think they're butterflies. Follow them and you'll find it.
One wybuchają, trzeba na nie uważać. Ale zobaczcie, no, grafika robi naprawdę mega wrażenie. I gdzie mam teraz się udać? Gdzieś na klif. Ale nie wiem gdzie. Nie wiem gdzie do końca. Aha, czyli musimy iść dalej w tym kierunku. Tu widzieliśmy jakieś stworzenie, które sobie biegło. Ale już go nie widzimy. Okej, wspięliśmy się wyżej. Możemy coś tutaj zebrać.
Jaja Yetena. Aha, czy jakieś jaja zebraliśmy? Yy, nie wiem, mogą się nam przydać. Chyba ogólnie idziemy w dobrym kierunku. Więc dalej będziemy podążali tą stronę. No aha, dobra, my stąd przyszliśmy, z tego co się orientuję. Ponieważ, no nie wiem, czy to jest jakaś... No, najprędzej to wygląda na korzeń, którym możemy się tutaj swobodnie poruszać. Ale wygląda to naprawdę niesamowicie. Co my tu mamy? Okej. Mamy tutaj... Mamy tutaj gromowoła. Yy, tak, pozyskujemy z niego przede wszystkim yy, tłuszcz, tłuste mięso, yy, jak i też ciężka skóra. Na pewno będziemy na nie też gdzieś tutaj polować. Yy, chociażby z tego względu, by pozyskać te materiały, które będą przydatne oczywiście do produkcji niektórych ulepszeń, czy też wytwarzania właściwie. Nie będziemy produkować, tylko będziemy je w miarę możliwości wytwarzać. Przeczeszemy te skrzyneczki, być może coś przydatnego znajdziemy. Dla mnie byłoby dobre na pewno jakieś pożywienie. Aha, okej, dobra. Przeszliśmy, przeszliśmy, a ja tak naprawdę ten punkt gdzieś tutaj minąłem. My prawdopodobnie mieliśmy gdzieś wyżej i no poszliśmy źle, no nie ma innej opcji. Się nie odzywają, że ich minąłem, czy coś w tym stylu. No dobra, wrócimy się.
Świat Pandory jest naprawdę tutaj no, przepiękny, no nie ma co się oszukiwać. Można od razu się w nim zakochać. No i słuchajcie, no, no nic dziwnego, ale to dopiero początek, bo co się stanie, gdy my tutaj tak naprawdę dostajemy możliwość latania na ikranach lub nawet zobaczymy góry Alleluja. Wtedy to będzie dopiero ciekawe. Dobra, wspinamy się w takiej sytuacji wyżej. No nie wiem, czy dobrze idę, ale no spróbujemy jakoś tam dostać się na szczyt. Ale się robi naprawdę jeszcze ciekawiej. Chociażby przez te... Nie pamiętam, jak te stworzenia się nazywają, te co się tutaj obracają. Znaczy jasno o nich mowa. Że ten klimat całej oprawy muzycznej, który tutaj widzimy. Nie wiem, wydaje mi się, że idziemy dobrze. Aczkolwiek, no tak jakbyśmy się oddalali cały czas od tego miejsca. No chyba wszystko wskazuje, że jednak idziemy dobrą drogą. No to miejsce jest naprawdę niesamowite. Porównując, porównując tutaj Awatara, który wyszedł w pierwszej części The Game, jest kolosalna przepaść.
Up here! Come on, quick!
The flower that opens only for the Sarentu, to connect to Eywa, after so many years.
Eywa, I've dreamed of this.
Do you think we should do this? This doesn't look right.
You've never seen one before. Pandora isn't made of metal and wires.
Yeah, but do you think maybe it's poisonous or something? That color. I'm sure that color means poison.
Eywa would not harm us.
Mercer warned me about Eywa.
We'll connect together, okay? At the same time.
But what is this? The mark I myself made? Do you know me, child? I am Entu, ancestor, indeed the first of our clan. We Sarentu wander Pandora, weaving together the clans with stories. You are new, are you not, to this world? Come to the Tarsiu, child, when you need the wisdom of the ancestors, and you will thrive. But first, you must learn to survive. The first time you look upon Pandora is like the first time I looked upon the sea. I saw a vast, single thing, never still, always moving. But you can ride it to faraway places, or you can drown within it. To survive on Pandora, you must learn to move like the waves, to leap and to ride, to flow with the same energy. Take this gift of flow, child, and live.
Ok, czyli mamy tutaj powietrzne doładowanie. Naciśnij spację w powietrzu, pozwoli ci skoczyć raz jeszcze bez lądowania. Sięgniesz jeszcze wyżej, jeżeli dołączysz w tym momencie pionow-, pionowej powierzchni. Aha, czyli jeśli dotkniemy pionowej powierzchni, to skoczymy jeszcze wyżej. Yy, możesz się od niej odepchnąć i skoczyć jeszcze wyżej. Po wykonaniu powietrznego doładowania musisz dotknąć ziemi przynajmniej raz.
I mamy tutaj umiejętność przodków.
Child, your Sarentu strength and agility allows you to jump higher. Use this to your advantage, both as a hunter and a warrior.
Okej. Dobrze, czyli tak naprawdę y, to umiejętność chyba mamy. Y, głęboka, rzecz, głębsza więź. Dzięki te, temu wspaniałemu Sarentu zaczniesz więź swoimi ikranami, co pomoże zwiększyć jego wytrzymałość. To jest też naprawdę bardzo przydatne. Możemy podejrzeć na mapie miękkie lądowanie, o właśnie z dużych wysokości, to też jest naprawdę bardzo przydatne. Atak z wysoka. Kom- Katapulta, aha, dobra. Ciekawe. Hmm, wyciągnięcie operatora z mecha, no nawet okej, dobra, reszta jak widać jasno zablokowana, ale z czasem myślę, że to odblokujemy. To jest dostępne, ale jeśli chodzi o ikrany, możemy, aha, czyli my musimy po prostu do tego obszaru się dostać, tak? Czyli tutaj mamy kolejny punkt, czyli się tutaj gdzieś znajduje pod górami, aleluja, tutaj kolejny punkt, czyli my musimy do tych punktów po prostu dotrzeć, by tą umiejętność przodków odblokować. Na tej zasadzie to działa.
Our ancestor, a real Sarentu.
Do you think he knew that we... that we're different? From other Navi?
I don't think we are.
We didn't grow up in a clan. We didn't hear all our songs, our stories. We only learned the Sky People's ways. Death, destruction, hate.
But we still belong to Eywa, right?
Mercer said Eywa brings pain. A black cloud over heart and mind, full of tricks and lies.
He needed us to be afraid, to silence us, to control us. This is the way of the Sarentu, our connection to the Great Mother.
Okej, pieśni przodka. What the fuck? Kurde, spadłem.
Hey, everything okay out there? I have, I've got something to show you. Something extremely cool. Well, I think it's cool. No, you'll think it's cool too. You know, whenever you get a chance to come see. Like, whenever's fine.
I'm on my way back to H Q. See you soon.
Ooh, yes!
Ty, słuchajcie, no spadło mi się, dosłownie mi się spadło. No dobrze, no ale myślę, że z tego względu, no nie tylko z tego względu, po prostu będziemy ten odcinek tutaj sobie kończyli. No i my oczywiście będziemy tutaj się widzieli już niebawem w kolejnym odcinku, a póki co cześć i czołem.